Jeszcze parę słów do zwolenników pani Kazahari. Wielu moich znajomych się zastanawia, czemu poświęcam temu problemowi tyle uwagi. Znaczy ja tutaj, to jest tak, zdaje się, że zostałem wzięty za w ogóle kogoś zupełnie innego niż jestem. Tak po pierwsze, ale przede wszystkim jeżeli widzę, że ktoś bardzo odpływa od rzeczywistości, to po prostu reaguję, bo tu nie chodzi o to, że chcę tą osobę jakoś spostponować czy coś, tylko może trochę wyrównać w tym sensie, że żeby nie odpływała za bardzo, żeby ludzie nie odpływali za bardzo, żeby wiedzieli, że to wszystko nie jest takie proste i tak dalej. No więc tak, ja jestem przede wszystkim zwolennikiem Trumpa i w kilku rzeczach się z panią Kazahari zgadzam, tak w ogóle. Zgadzam się na przykład, że bunt przeciwko finansowym elitom, tak zwanym anywheres, czyli tych, którzy mogą sobie mieszkać w Nowym Jorku, jutro w Londynie i tak dalej, których nie obchodzi, czy ta fabryka się wyniesie do Chin, czy nie, że ten bunt przeciwko takim ludziom i temu takiemu swoiście pojmowanemu, totalnemu, wolnemu rynkowi jest czymś dobrym. I uważam, że Trump jest rzeczywiście twarzą tego ruchu i uważam, że to jest dobre. Zgadzam się także z tym, że pieniądze wyłącznie komputerowe, pieniądze, które nie mają formy szeleszczącego papieru, to jest zły pomysł. Ja wiem co, tylko to nie jest, że to jakiś spisek był, że ktoś zaproponował, żeby pieniądze były wyłącznie czymś takim. Oczywiście w Chinach to tak, w Chinach tak, ludzie chcą mieć kontrolę nad wszystkimi operacjami finansowymi obywateli, czy też poddanych właściwie, czy też więźniów. Natomiast w Europie to miało być po to, żeby wyeliminować szarą strefę. No i tak, to wyeliminowałoby szarą strefę, no bo każde pieniądze by nie umknęły opodatkowaniu, ale czy tego faktycznie wszyscy chcą? No nie wiem. I rzeczywiście jest to pole do nadużyć. Na przykład wiadomo, że w Austrii w konserwatywne księgarnie miały problem właśnie dlatego, że jak tylko operacje przeszły rynku księgarskiego właśnie bardziej na operacje takie, to pospotykały ich na jakieś tam szykany za to, że są konserwatystami. Także jest to niebezpieczne, tak. Jest to niebezpieczne. Niektórzy mieli dobre, niektórzy chęci, czyli żeby szarą strefę domknąć, inni złe, czyli kontrola nad obywatelami. A więc to też nie jest takie proste. I teraz tak, Trump jest rzeczywiście twarzą tych somewheres przeciwko anywheres i to jest bardzo dobrze. Ja sam popieram Trumpa jak najbardziej i się prawie że modlę, chociaż jestem ateistą, żeby on wygrał. Natomiast to wszystko, co ja teraz powiedziałem i co mówi pani Kazahari i co mówi Trump, to da się powiedzieć właśnie tak, jak robi to Trump, bazując wyłącznie na tym, co wszyscy widzimy, czyli na tym, że ma być law and order, że ma być prawo, że ma być porządek, że muszą fabryki jakieś być w Ameryce, że nie ma bezpieczeństwa, jak się nie ma własnych stalowni, że i tak dalej. Nie trzeba do tego mieszać jakieś dziwne informacje dotyczące Rothschildów, którzy rzekomo mieli przyjąć masonerię, czy coś tam, czy coś tam, które to fakty są mało prawdopodobne, dlatego że Rotschildowie jest jednak jeden, to jest kilka banków, tacy ludzie niczego nie przejmą, ale dobra, nawet gdyby to, i tak nie ma tego jak udowodnić takiego czegoś, nie mamy tego jak sprawdzić. Więc gdyby to nawet była prawda. Więc po co trwonić język na jakieś gady, na jakichś Hebrajczyków, na coś tam, kiedy największe firmy na świecie dzisiaj, Amazon jest przez Greek American, Google jest przez indyjskiego Amerykanina prowadzone, więc gdzie tu mamy niby tych, co zwykle, tak? No, więc można o tym wszystkim mówić po prostu językiem racjonalnym i tyle. Mówienie o tych wszystkich różnych chazarskich spiskach przez panią, która wzięła się nagle znikąd. Niektórzy mówią, że w covidzie po prostu poczuła się samotnie w domu i trochę jej odbiło. Inni mówią, że z dobrej woli to robi, a inni, że ze złej, bo próbowała kariery politycznej w Polsce. Pojawiła się u niektórych prawicowych publicystów, radiowców, telewizyjnych redaktorów internetowych telewizji i tam była przyjmowana z dosyć dużą atencją, na którą moim zdaniem nie zasługuje, dlatego że jest przede wszystkim plotkarą polityczną, przede wszystkim ignorantką, no nie zna się, nie wie, o czym mówi przez większość czasu. Natomiast problemy niektóre, które ona naświetla, są ważne i dobrze, że o nich inni mówią, ale ja bym wolał właśnie, żeby pani Kazahari nie rozmijała się z rzeczywistością, tylko mówiła tym normalnym językiem, na informacjach, którymi wszyscy dysponujemy, wszyscy na tym, co wszyscy widzimy, a wszyscy widzimy, że finansiści tak są egoistyczni, tak Amazon, YouTube i tak dalej jadą sobie trochę w kulki, tak NBA dało się sprzedać Chinom.